Witajcie w 2024 roku. Filmik nakręcam w tym celu, byście wiedzieli, jak wysyłać pliki na laser. Więc na laserze wgrywa się pliki do specjalnego programu, który rozkłada te pliki na arkuszu blachy. Więc w każdym pliku powinien być tylko rysunek wypalanego elementu i nic więcej, żadnych wymiarów. Po prostu rysunek powinien być 1 do 1 w pliku DXF i podpisany ten plik DXF powinien być na przykład 20 sztuk 5 mm, by było wiadomo, jaka grubość blachy. A tak trzeba plik otwierać w jakimś programie, usuwać przerywane linie, usuwać wymiary. Jak jest jakaś liczba na tym, to nie wiadomo, czy to do wypalenia ta liczba, czy do grawerowania, czy to jakiś opis inny był w ogóle. Więc w pliku, tak jak powiedziałem, powinno się tylko to zawierać. I zapraszam do wyceny. Wypalamy laserowo. Pracuję teraz w firmie, która ma 3 lasery. Jeden laser jest laserem 3D. Może ciąć profile rury, heby duże, bardzo dużej średnicy potrafi te elementy ciąć. Połyka po prostu 12-metrowe profile i wycina w ich otwory, ucina je. Otwory jak wypali laserem, to później potrafi również je zagwintować. Czyli gotowy wyrób wyskakuje taki pocięty, zagwintowany, zaukosowany pod spawanie. Oprócz tego jeszcze są dwa lasery do cięcia blach do grubości 20 mm stali. Zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.